Dzień dobry. Cóż, wczorajszy dzień się skończył tak, jak się skończył, ale dzięki temu jest pomysł na film. No, niestety, po nakręceniu ostatniego popra, mając już whisky w buzi, cóż, no troszkę, jak to się mówi, poniósł mnie melanż. Można się zastanowić, czy to jest bardziej pasja, czy hobby. Ja ze swojej strony mogę tylko powiedzieć, że o ile hobby jest czymś takim, co się robi, co sprawia przyjemność, o tyle pasja, no niestety sprawia, że często się czasami cierpi, ponieważ nigdy nie wiesz, gdzie ciebie poniesie melanż. Tak propos losy Duny, bardzo fajny film. Cóż, tyle. Nie wiem, czemu tak się dzieje. Czasami po prostu człowiek z nudów. Troszeczkę, troszeczkę zdarza mu się narozrabiać. I nigdy nie wie właśnie, co przyniesie kolejny dzień. Jakie to próby realizacji swoich fantazji, a fantazja to jest czymś, co powinno zostać w głowie, bo już realizacja tych fantazji czasami to nie jest najlepszy pomysł, ale czasami tak się zdarza, że no cóż, człowiek stara się jednak jako tak zwany yes man, to przychodzą mu do głowy różne dziwne realizacje. I ja ze swojej strony też chciałbym zaprosić Was do obejrzenia jednego z moich ulubionych filmów Żółty Melon, Żółty Szalik z Januszem Gajosem. To jest jednogodzinny film, ja umieszczę link, bo na YouTubie jest dostępny i to jest bardzo, bardzo fajny film. Ciężki w odbiorze, ale pokazujący <laughs> tą pasję. Ja nie miałem w swoim życiu żadnych większych problemów przez to, ale warto się zapoznać, warto się zapoznać. Pokazuję po prostu to, że wystarczy kilka głębszych i człowiek leci. Przygodo witaj, o. No nic, ja się będę żegnał z wami, ale spotkamy się jutro. Spotkamy się jutro. Ja na dzisiaj planowałem pokazać jedno ze swoich kolejnych hobby. Tak wstępnie, dlatego że w następnym tygodniu pokażę je w znacznie, znacznie bardziej rozszerzonej formie, ale zobaczycie, zobaczycie.